Hej, cześć, siemano, z tej strony Tomek. Dzisiaj witam Was na stronie SkinPlace, na której możecie sprzedać swoje skiny za pieniądze. Po prostu Wy wysyłacie serwisowi skiny, w zamian dostajecie albo tutaj na konto, na kartę, albo na PayPala. Możecie też na przykład wypłacić sobie to w gift cardach na Kinguina. Na Kinguinie możecie już kupić wiele rzeczy, czy tam gier. Możecie też na przykład w kryptowalutach. Jest też wiele innych. I mogą to być skiny do CS-a, mogą to być skiny do Doty i do Rusta. Oczywiście po wejściu logujemy się tutaj na górze po prawej stronie. Dajemy sobie Sell Skins i tutaj, jeżeli nie wchodzicie z mojego reflinka, który jest oczywiście w opisie, no to tutaj wchodzicie i wpisujecie kod Goldson, dostajecie bonus do sprzedaży 2,5%, myślę, że całkiem w porządku. Ja wam dzisiaj pokażę, jak cały ten proces wygląda. Ok, i my sobie wybierzemy tutaj dzisiaj krypto i po prostu pokażę wam, jak cały ten proces działa. A więc wybierzamy sobie skina, którego sobie dzisiaj chcemy sprzedać i będzie to Glock Neo Noir w stanie Minimal Wear. Zaznaczamy go sobie. Widzimy, że tutaj mamy panel po prawej stronie do wypłaty i tutaj musimy wrzucić nasz adres. My sobie wybierzemy TRC20, bo po prostu ma najniższą prowizję, a raczej jej nawet brak, bo tutaj jak wejdziemy sobie, to widzimy, że Bitcoin, prowizja za samo wysłanie to jest prawie 21 dolarów, a żeby wysłać, trzeba minimalnie 21 dolarów tutaj uzbierać w tych skinach, jeżeli chcemy metodę właśnie w krypto. Wszędzie jest chyba te 21, tak jest. Więc jak sobie to wybierzemy, to po pierwsze, nie dość, że jest duża prowizja, to po prostu większość tak, jakby większość tej kwoty weźmie ta prowizja, więc się nie opłaca. Ethereum też ma dosyć dużą, natomiast nie tak dużą, ogromną jak Bitcoin. Litecoin też ma, Litecoin już ma bardzo niską, ale najlepszej tak jest TRC20 i tą sobie właśnie kryptowalutę dzisiaj wybierzemy. Ja sobie wrzucam tutaj już wallet adres. Oczywiście tutaj używamy kodu Goldson, żeby wam pokazać, jak to działa. Wstajemy 2,5%, a następnie klikamy Receive Money. Dajemy Next Step. Trzeba pamiętać, żeby na pewno sprawdzać dokładnie te wymiany, bo tak jak tutaj piszą, jest API scan i możecie po prostu zostać bez skina i bez pieniędzy, więc warto to dokładnie sprawdzać, czy na pewno wysyłamy to na dobre konto. Dobra, dajemy sobie, tutaj mamy check for potential risk, czyli tutaj pokazuje nam, jak się nazywa bot, który ma level, Steam ID i datę rejestracji. To jest po to, żeby potwierdzić, czy na pewno ten Ten bot to jest ten, z którym chcemy się wymienić. Ok, wchodzimy sobie wtedy tutaj w oferty wymiany na Steamie, klikamy i bierzemy link z tej wymiany. Tak jak tutaj widzicie, ja sobie to pobieram i przechodzimy z powrotem na stronę. Na stronie sobie tutaj go wrzucamy, czekujemy i widzimy, że jest secure. To jest takie szybsza metoda i tyle. I tak możemy po prostu sprawdzić automatycznie, strona za nas sprawdza, czy to jest na pewno dobra oferta. My sobie akceptujemy, potwierdzamy na telefonie. Ok, na telefonie już zostało zaakceptowane, teraz tylko czekamy, aż jakby strona to przemieli już i pokaże nam, że środki zostały wysłane. Pamiętajcie, że jest 15 minut na to, żeby tą ofertę zaakceptować. W przeciwnym wypadku po prostu ona zostanie anulowana. No i tych pieniędzy nie otrzymacie, ale też nie stracicie skina oczywiście. Więc po prostu cała transakcja będzie anulowana. O, a my tu już widzimy, że pieniądze zostały już wypłacone. I tak mniej więcej przebiega ten proces. Tak naprawdę są 2 minuty i możemy już to sobie zrobić. Tak jeszcze przypomnę, że tutaj możemy wymienić na przykład na PayPala, możemy sobie wypłacić te pieniądze, możemy wypłacić na kartę bankową, możemy sobie na Kinguin Wallet Cards, czyli to są te gift cardy jakby na samego Kinguina. No tutaj została tylko za 100 dolarów, więc ciężko mi było tutaj na przykład to wybrać. Payeer, ale SEPA, to nie są takie popularne w Polsce metody. Myślę, że te, które najbardziej to krypto, czy PayPal, czy ewentualnie nawet te Kinguinowskie gift cardy. I co? Wam chciałbym gorąco polecić Skinplace'a, oczywiście z moim kodem Goldson, który wam daje bonus do kwoty, którą dostaniecie za skina. Przypominam też o tym, że samego reflinka macie w opisie. Mam nadzieję, że się wam podobała prezentacja tej strony. To tyle, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych materiałach.